Witajcie w Zielonej Górze. Dziś pokażę Wam, jak z bliska wygląda moje miasto oraz na które miejsca warto zwrócić uwagę, wybierając się na mecz wyjazdowy. Aktualnie znajdujemy się na terenie zielonogórskiej palmiarni, którą za chwilę pokażę Wam z bliska. Zielona Góra to miasto żużla, świadczy o tym pomnik zielonogórskiej legendy Andrzeja Huszti.
Shimmy, shimmy, y'all get the semi four Don't step out the line like this a road day.
Wait.
You hit the line and try to locate. Let's run the time, got time for no day. Whoa.
One, two, three, four, five, six.
You know what we left it.
Symbolem miasta jest Bachus, a Zieloną Górę zwiedzać najlepiej podążając szlakiem małych bachusików. Bez wątpienia warto również odwiedzić Zielonogórski Ogród Botaniczny.
She said, boy, you know I go.